Cześć, dzisiaj nie wita Was śpiąca Izabela, tylko nowy bohater serii. Przedstawię go Wam na początek. To jest Thomas Lockwood. Stwierdziłam, że wprowadzę do serii troszkę angielskich nazwisk, imion, bo mówienie Izabela Sosna, nie wiem, zobaczymy jak to będzie, ale tak, co nie mogę kliknąć, tak ciężko mi jednak się przestawić na te polskie imiona i nazwiska w Simsach. Także tak, strój codzienny z wiejskiej sielanki, drugi jest ze śnieżnej eskapady, ubranie wizytowe, sportowe. Tutaj teraz do snu, na imprezę, do pływania, na ciepłą pogodę i na zimną pogodę. I tak, ma aspiracje. Wybrałam jedną z aspiracji z kategorii Natura, wybitny wędkarz. Ten sim wie wszystko o wędkarstwie. Dalej mamy aspiracje, nie aspiracje, cechy, uwielbia naturę, miłośnik zwierząt i kulturalny. Więc pora go gdzieś wprowadzić, byle gdzie, bo i tak się do Iski przeprowadzi. I zacząć taką już rozgrywkę, myślę, że ciekawszą. Ogólnie Sima udało mi się wprowadzić. On sobie mieszka niedaleko naszej Izy. I mam nadzieję, że Iza go przyjdzie powitać w domostwie. W tym czasie sobie przyszykuję coś do jedzenia. Remontu nie robiłam, no bo w sumie po co on się niedługo będzie przeprowadzał przecież. Gotuj sałatkę ogrodową, zjesz i pójdziesz łowić ryby.
Tylko się przebierz, zanim się ugotujesz. Zmienimy ci strój na letni. No i chyba mu coś nie smakuje. Sprzątasz. I zobaczymy, kto przyszedł. Nie, nie jesteśmy zainteresowani tą znajomością. Ale możesz tutaj iść połowić ryby. Jak pięknie słońce pada. Izy nie widać. Trudno, może się niedługo pojawi w okolicy. W tym czasie połowimy ryby. Ma za mało umiejętności, aby łowić w tej okolicy. No dobrze. To zrobimy to tak, pęcherz. Skorzystaj. Ogrodnictwo też ci trochę podciągniemy. Tutaj były gdzieś roślinki. Bardziej tu. Zbierz cały plon. Jeszcze wcześniej to nie pójdziesz spać. Poszukasz żab, skoro jest taka okazja. To ty się tymi sprawami zajmij.
Shanoi?
I możesz pójść powoli spać. Nie działa w ten sposób. No to śpi. O, dzisiaj są darmowe jedzenie i napoje. Tak nam się uda spotkać Izę. To może udałoby nam się ją do jakiejś restauracji zaprosić.
To może ją po prostu odwiedzimy, jak zjesz śniadanie. Że zagłosuj na lokalne plany działania. Tylko ty nie masz głosów. Trudno. Zjesz coś. Zjedz śniadanie jajka na toście. I jak zjesz, to pójdziemy poznać Izę. Kończysz jeść. Mam nadzieję, że sam po sobie posprzątasz. I pójdziemy zapukać do pobliskiego domu i poznać sąsiadów. Pora zapukać do drzwi. No. Iza w torbie. Nie uciekaj mi. No, niesamowite poznanie. Więcej przyjazne, kurtuazyjne powitanie.
Yabba Lupasiba.
Sulji Sulte.
Arpana. Omif Binkoya.
Blarg.
Servixu.
Pochwal szczerze.
Samzo. Gableep.
Oh.
Możesz ją poznać
Oh, Bimo.
Philibok. Ah, Conqueror. Shimagra Gorbane. Blispa Leifin. Zompitar.
i poprawić humor, bo ta jej torba nie wygląda tak za dobrze.
Yopik. Shanish. Barl Payfamyan. Ah. <laughs>
Oh, <laughs> Jonga.
Poplotkujesz jeszcze o sąsiadach, o tym sąsiedztwie, co
<laughs>
Miblet Sabricia.
nowego tutaj się dzieje.
Huh?
Flazzle Pelka.
Plurna?
Ah, Bayumi.
Pleb.
Wyrazimy uznanie dla niej i w
Sulji Desulate.
Gar Nish Kueba.
ciemno zaprosimy
<laughs>
Ew.
do restauracji. Możemy.
Sharib. Lohane Kompel Espasku.
Powiemy jej jeszcze historię. O nie, poszła sobie.
Sawada baby.
Trudno. To zrobimy tak. Podróżuj. Zaplanujmy wydarzenie.
Kiboy Shnimbara. <laughs> Abimova Brizu.
Orb. Nurchel.
Nie, to będzie chyba po prostu podróżuj.
Umbik Myrna
Czyli tak, nie możemy, bo się odbywa święto. To po prostu podróżuj. Przyszli do restauracji. Powiedział, chodź, darmowe żarcie, więc cię zaproszę. To już poleciało. I do restauracji przyszła oczywiście bez torby na głowie. I zobaczył ją, jak wygląda. I od razu się zakochał. Także miłość nam będzie kwitła. Poprosimy o stolik.
Bumcaro? Bumcaro?
Czy to jest Liska? Szefowa sali Eliza Pancakes.
Hoyiza?
Uh-huh.
No dawaj, ustawiaj się w kolejce. Może dodamy ją do grupy, czy jesteśmy w grupie? Jesteśmy w grupie, dobra.
Huh? Lampima? Bumcaro?
No, Eliza, wracaj.
So.
Almost.
Soul.
Rinchupa.
Wanafaj Galpa Fatep.
Sensibi Lanakoi.
Kampe.
Gathara. Nurchel Quosinex.
Guama Demis. Nebe Plazuzupel.
Tribal Dormf.
Nibahana.
Alabini?
Lovo Mabiza.
Fangria.
Uh-huh.
Torquey Shuksona.
Uh-huh.
La.
Clap.
Froom. Fenica Fene.
Kiba Yamu.
Hispalip Grinia.
Sorbin.
Verpasa Essenoi. Shrofa.
Zisamba.
Bahushu Foibi?
Shuna.
Tak, proszę bardzo, to stolik smacznego.
Oh.
Turfna.
Zamów do stolika, złożymy zamówienie. Tak, i z racji, że wszystko jest za zero, to możemy poszaleć. Zamówimy słoną lamę dla Tomasa. Dla Izy zamówimy słodką pikanterię. Dalej przystawki. Peklowane mięsne kąski na drewnie z lasu. Dla Izy. I dla Tomasa zamówimy romantyczne bekonowe płatki, nie, miodowe przekąski z całego świata. Danie główne.
Krewetki, tygrysie, nie fuj, krewetki. Makaronowy wulkan. To się po prostu jedzenie zmienia. To nie. No, czyli to zamówimy.
Wemick Faroob.
Tutaj z tego co pamiętam, zwykle Simowie kończą z chorobą, zatruciem pokarmowym, więc zobaczmy, jak to będzie.
Ah, Baron Gump.
Saquinario. Descos? Gibara.
Może w czasie, kiedy czekasz na jedzenie,
Pruba. Yibs yibs. Funcilia dress.
Dag dag.
to troszkę się z nią zaprzyjaźnisz. Podyskutujesz o tym, czy kura była pierwsza.
Tebow. Ganir.
Opowiesz śmieszną historię.
Lenarga Mibi. Shui Bao. <laughs> So.
Podzielisz się swoją opinią dotyczącą tego święta, że żarcie za darmo. Tomas poznał następujące cechy Simki o imieniu Izabela, miłośniczka zwierząt. To ty może nie jedz, tylko skocz do toalety. Gdzie jest toaleta? Na piętrze gdzieś pewnie. Dobra, leci do toalety, może zdąży. Gdzie ty idziesz? Nie rób tego. Co tu się zepsuło? No dawaj, zdążysz. Nie zepsuj tej randki. 30 minut. Dobra. Uff. Udało się. Naprawdę. Było ciężko, ale dlaczego? Skorzystaj. Serio?
Coś to nie działa tak jak potrzeba, będzie się kręcił w kółko. To musimy tak, zrobimy. Użyjemy kodu na nim, bo tak, więcej opcji. Modyfikuj, uszczęśliwimy po prostu. To jest bez sensu, żeby nie mógł skorzystać z toalety.
Vipna!
Shaby. Bully Galanvush. Ah, Bergaba.
Karuk. Ispa.
Zjedz to.
Shibi. Jabina. Abenor
Gleam.
I będziemy kontynuować rozmowę.
Saquinario.
Przyjazne.
Boma.
Zapytasz o zawód.
Watsani.
A gdzie ty poszedłeś? Do kibla? Nie no. Serio? Wracaj do stolika. Masakra restaurację. Nastąpił szybki teleport.
Eh?
Może będziesz ją kokietował?
Jiffa! <laughs> Kaluba.
Że jest taka śliczna?
Mwah!
Zobaczymy, czy się uda.
Learn.
Ooh.
Ah.
I spróbujesz zawrócić w głowie, a następnie spytasz ją o...
Beto Jirabao. Habil. Verpasa Esenoi. Trofa.
Oh, Yamukalo!
Bahushi.
Brakuje mu...
Ah.
Zapytasz, czy jest w związku, a że nie jest, to już wiem.
Biba Bawa?
<laughs>
Kimalu.
To się wymienisz numerami.
Came
O, flirciarski nastrój.
Gibbs.
Likla Shipe.
Ah.
Lib. Tweevil Bepso.
Lamina Galpa Watini.
Simbab Kriko.
Nulitz.
Foya.
Ah, Shimabu.
Suchim.
Shishay.
Alphanes. Suchimi get.
Veranoy.
Pochwalisz wygląd. Jak zjecie, to pójdziecie do domu, rozstaniecie się.
Ira Imibi. Barasa. Yelzif.
Bo odcinek już jest dosyć długi.
Lipid Palifa.
Także dalsza akcja będzie w kolejnym.
Carzini Pomeray.
No, widać, że się lubią.
Ah, Quexon, Quexon, Fweb Jelja, Kanad.
Nawet do siebie pasują.
Plesame, Skinsball.
Podoba mi się ta para. No, wypij i idziecie do domu.
Trip Nipso. Tepid Mom. Zapay.
Jak się kończy jeść w restauracji? Bo nie pamiętam. No i na tym kończymy spotkanie. Pora wrócić do domu.
Apayek.
Grzecznie Iza odprowadzi. Nie ma co prawda daleko. Jeszcze zobaczymy lokalne plany działania.
Samowystarczalność. Zadbaj o ciało i umysł. Dobra, czyli na razie te plany są ok, nie ma z nimi problemu. Więc mamy potrzeby pełne, bo użyłam kodu, ale myślę, że na tym skończę odcinek. Tomas jest szczęśliwy, że poznał taką piękną dziewczynę i dobrze się dogadują. I na zakończenie chciałabym Was zaprosić na naszą grupę na Facebooku Zabudowane w The Sims, Discorda, moje media społecznościowe oraz na stronę internetową zabudowane.com.pl. Wszystkie linki są w opisie, także serdecznie zapraszam i do następnego odcinka. Cześć!